Rzeczy, niczego wam nie zabiorę, wszystko oddam. Albo, a ci z tyłu też, żeby mieli szansę, możecie wymyśleć jakieś hasło, jakiś temat, na który mógłbym porapować. Słuchajcie, można też wymyślić jakiś temat. Może być złożony, może być pojedyncze słowo. Kiedyś spotkałem mistrza świata i okolic w wymyślaniu tematów i powiedział, będziesz rapował o wszystkim. Ja mówię, o czymkolwiek zechcesz. On mówi, dobra, to rapuj na temat wpływ wędrówek mrówek na szlak kolarzy w Mongolii. Inny koleś kazał mi rapować na temat wpływ krzywizny dyszla na psychikę konia na przykład.
A może być na wpływ krzesła?
Szok. Nie, oczywiście mogą być poważne tematy. Już włączam beat, słuchajcie. Nie ma pomysłów tam z tyłu?
Poza czuwajem Przemyśl to nie.
Dobra, to jedziemy.
Nie ma nic fajniejszego.
Raz, dwa, aha. Woo! Raz, dwa, sprawdź to, to nie bajka. H-O-L, aha, wbijam się na Majka. Haha. Hera, moja miłość? Ojej, to jakaś straszna zawiłość. Co to jest w ogóle za pozycja? Ej, to jakaś inwestycja. Ktoś napisał historię swoją. Życie z heroiną musi być paranoją. A dalej, to była namiastka. Ej, dzięki, ty dajesz mi te ciastka? Nie, chyba dostałaś je na walentynki. Ej, spokojnie, dziewczynki. Nie będę czytał tutaj treści, ale wiem, że w czyimś sercu co tam się mieści. A, tutaj uśmiechnięte serducho, pierniki czy ciasteczka zjedz na sucho. A tu dalej, tygrys na pamiętniku, tutaj bez niku przemyśleń sporo. Haha, ludzie pamiętniki biorą i czytają, ale teraz dziewczyny swoje życie rozkminiają i one tam to spisują. Raz, dwa, trzy, czasem świeżość czują, gdy psikną się tą wodą. Ja pozdrawiam moją koleżankę młodą. A, sprawdź to, ludzi masa, pierwsza klasa. Masz wodę Adidasa, a ona Orbit, odświeżenie, człowienie, yeah, sprawdź to flow, yo, brat, to jest tak, hity, bity tłuste jak tran, jak sam płynie flow, yo, jak Orbit świeże, to jest tak, namierzę cel, oh, to jest tak, ha. Zrozum ten znak, to nie są historyjki wypisane z bajki. Ona ma Adidas, ona Nike. Ha. Ja też Nike mam, ale na stopach. Teraz ten beat daje mi kopa. A, życzę wam, przyjaciele, aby pełne hajsu były wasze portfele. Żeby wam niczego nie brakowało, żeby wszystko wam się udawało. A, raz, dwa, teraz sprawdź dalej. Lecę, H-O-L, aha.
Tak, nie jeden głowę zwiesił, nie jeden złapał doła i na pasku się powiesił. Ale nie, my jesteśmy swobodni, to jest pasek nie na szyję, ale do spodni. Trzymaj go. Właśnie tak, dziewczyno, sprawdź to, to nie jest kino. A, fajnie, pendrive'a masz na smyczy. Raz, dwa, trzy w miejskiej dziczy, serce krzyczy, a. Teraz tam są jakieś dane, nie wiem co tam jest zapisane, ale dane wgrane są na twardy dysk. Widzę nie jeden uśmiechnięty pysk. Ha, dalej jadę, rymy kleję, a ty masz coś? Mam nadzieję, ale piątkę przybijemy. Dobrze będzie, o tym wiemy, jedziemy bez ściemy. A tutaj sprawdź, ekipa była fajna, jawna bardzo, a nie ściśle tajna. A ty fajną masz koszulę, czy to tunika jest, nie wiem w ogóle, ale... Ty dobrze się miej, widzę, że tutaj masz UK. UK lubisz? Na wyspach byłem, tam też fiki, fiki, fiki style ćwiczyłem. A lecieliśmy tam do Londynu, potem do Southampton, synu. I pozdrawiam wszystkich stąd i tam. Teraz dla Podkarpacia rap prawdziwy gram. Przemyśl to sobie, rap prawdziwy robię. A to jest początek kolejnego etapu. Tam jest biuro ochrony rapu. <laughs> Widziałem tam chłopaki, raz, dwa, trzy, piona, pomysł jest taki. Ej, nie na baki się umawiamy, ale fiki style uprawiamy tam. To jest sport, lubię gra, beatbox i tam na kornerze, szczerze w dobrej wierze rymy daję. Się nie czaję w czytelni, raz, dwa, trzy, teraz wy bądźcie dzielni. Ha. Ej, ziomuś, nic z tego, nie będę tutaj palił Walentego. <laughs> Jestem Kola, trzymać Majka, to jest moja rola. Sitkiem do góry, żadne bzdury, to jest właśnie dla kultury. Nie potrzebuję zielonej chmury. Ha, jadę tutaj prosto z główki dla czołówki. Weźcie sobie wizytówki. Ha, każdy ciężary dźwiga na barkach. Dobrze, że dzisiaj przyjechała tutaj Arka. Przyjechała, raczej przypłynęła. To jest tak kolejna część dzieła. A teraz będę twórczy, tak jak mój ziomuś Marcin Tyburczy. I prawdziwy rap dam, prawdziwy rap gram, tu i tam, teraz taką opcję mam. Beat się skończył, mic się wyłączył i ja też będę powolutku kończył. To jest tak, dobre były dziś wrażenia, więc mówimy wszystkim do widzenia, pozdrowienia.